Codzienna dawka żużla.
W piątek poznaliśmy oficjalne terminy i lokalizację turnieju F I M Speedway Grand Prix dwa tysiące dwadzieścia sześć. Jest kilka naprawdę ciekawych informacji. Najważniejsze zmiany? Powrót Grand Prix do Torunia, ale bez dodatkowej rundy w Polsce, bo P G E Narodowy w dwa tysiące dwudziestym szóstym obejmie organizację drużynowego Pucharu Świata. Największa nowość: pierwszego sierpnia Grand Prix trafi na Moto Arenę w Łodzi. To będzie siódma runda Mistrzostw Świata. Dzień wcześniej, trzydziestego pierwszego lipca, Łódź zorganizuje także turniej S G P dwa, a Polska dostanie jeszcze jedno wielkie wydarzenie. Finał dwieście pięćdziesiąt, który odbędzie się dziewiętnastego czerwca we Wrocławiu. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku utrzymany zostaje także system kwalifikacji pucharowej. Zawodnicy powalczą o najlepsze czasy, które dadzą im pierwszy wybór pól startowych. Wybrane rundy zakończą się również sprintami kwalifikacyjnymi, gdzie można zdobyć dodatkowe punkty. To będzie sezon pełen podróży, emocji i nowych historii. Ostrovia domknęła kadrę na nowy sezon, a zmian jest naprawdę sporo. Jednym z najgłośniejszych tematów okazało się odejście Luke'a Beckera, który wybrał ofertę Wilków Krosno. Prezes klubu Waldemar Górski w rozmowie z tygodnikiem żużlowym wyjaśnił kulisy tego transferu i przyznał, że decyzja Amerykanina mogła zapaść bardzo szybko. Myślę, że Luke Becker chyba za bardzo nie wierzył w nasze utrzymanie i zaczął szukać, rozmawiać, coś kombinować na boku. Nie wiem, czy się nie pośpieszył i zbyt pochopnie nie podjął decyzji, ale to już jego sprawa, czas pokaże. Górski dodał też, że Becker dogadał się z innym klubem jeszcze w czasie pobytu w szpitalu i wtedy temat był już przesądzony. Jak się z kimś papier podpisze, to nie ma już co próbować. Krosno musi każdego przelicytowywać, jeśli chce mieć dobrego zawodnika. Myślę, że są w takiej sytuacji, że z urzędu muszą dać większe pieniądze. Wspomniał także o problemach logistycznych, które utrudniają Wilkom negocjacje z żużlowcami. Zawodnicy mówią jasno, jak jeżdżą w Szwecji czy Danii, to mają bliżej na lotnisko, ale cały team i mechanicy muszą tłuc się kawał drogi. Ostatecznie Ostrów ma zamknięty skład, teraz czas na przygotowanie do nowego sezonu. Toruń ma za sobą wyjątkowe tygodnie. Po siedemnastu latach wrócili na mistrzowski tron, a kluczowi zawodnicy zostali w klubie na dłużej. Wśród nich Patryk Dudek. Dużo dobrego słyszy się o trenerze Piotrze Baronie, a Dudek nie ukrywa, że to właśnie szkoleniowiec miał ogromny wpływ na jego decyzję. Mogę przyznać, że jest tak dobrze u nas także dlatego, bo jest trener Piotr Baron. Nie przedłużyłbym kontraktu w Toruniu aż do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, gdybym nie miał pewności, że dalej będę z nim współpracować. Wszyscy chyba dla niego zostaliśmy na kolejne dwa lata, bo dla zawodników to gwarancja, że będzie stabilnie i przewidywalnie, mówi w rozmowie z Gazetą Pomorską. Jednocześnie Dudek zaznacza, że miniony sezon nie był pasmem samych idealnych momentów. Mógłbym teraz przytaknąć i powiedzieć tak, było super, ale powiem, że nie zawsze wcale było kolorowo. Ale jak ta drużyna zachowa się w trudniejszych momentach, to się dopiero przekonamy. Dla Patryka tegoroczne mistrzostwo ma wyjątkowy wymiar. To jego pierwszy tytuł D M P od dwunastu lat, ale tym razem zdobyty jako prawdziwy lider zespołu. Wtedy byłem juniorem, odpowiedzialność była mniejsza. Teraz byłem liderem, takim koniem pociągowym drużyny. Taka odpowiedzialność na pewno dodaje smaku temu medalowi. Toruń ma stabilny skład, mocny zespół i jasność co do przyszłości. A Dudek wygląda na to, że w najlepszym dla siebie miejscu.